Piliście alkohol?
Був день народження.
Wszyscy oprócz kierowcy są pod wpływem.
No, a jak się miała nie interesować?
Co wy tam macie? To czekaj, bo jeszcze nie zdążyłem jej odprowadzić nawet.
<laughs> Z tego wszystkiego.
O nie, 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 dobra, to okej, ja ją zabiorę, wy wyciągajcie.
Dobra, zabieraj.
Mamy mięsko. I to nawet jest specjalnie schowane.
No to jest.
No, trochę sporo tego jeszcze się leje. Ser. Ogólnie produkty pochodzenia zwierzęcego.
No wiesz co?
Bałagan utrzymany pewnie celowo, żeby zniechęcić do zaglądania głębiej. Dalej mnóstwo mięsa. Jest tego naprawdę dużo. Tak, jest cała przestrzeń pod siedzeniem wypełniona w zasadzie tylko mięsem.
Ile będzie?
To ponad 20 kilo lekko.
To w zasadzie to oni mieli to pod ręką. Skoro spożywali alkohol w pojeździe, to i mieli gotowe zakąskę.